Co to są rozwiązania chmurowe? Rozwiązania chmurowe to nowoczesny sposób korzystania z technologii informatycznych bez konieczności posiadania własnych serwerów, drogich urządzeń i skomplikowanej infrastruktury w firmie. W najprostszym ujęciu polega to na tym, że dane, aplikacje i systemy działają na zdalnych serwerach dostępnych przez internet, zamiast na komputerach lub serwerach stojących fizycznie u użytkownika. Jeszcze kilka lat temu każda firma, która chciała mieć stronę internetową, sklep online czy system do obsługi klientów, musiała inwestować w sprzęt, jego konfigurację, zabezpieczenia i regularne utrzymanie. Rozwiązania chmurowe całkowicie zmieniły to podejście. Dziś można korzystać z gotowych zasobów obliczeniowych dokładnie wtedy, kiedy są potrzebne, płacąc tylko za realne użycie. Chmura znajduje zastosowanie w bardzo wielu obszarach. Najczęściej wykorzystywana jest do hostowania stron internetowych i sklepów online, przechowywania danych, tworzenia kopii zapasowych oraz obsługi systemów firmowych. Dzięki chmurze możliwa jest także praca zdalna, dokumenty i aplikacje są dostępne z dowolnego miejsca na świecie, na różnych urządzeniach. Ogromną zaletą rozwiązań chmurowych jest elastyczność. Gdy firma się rozwija i potrzebuje większej mocy, zasoby można zwiększyć w kilka minut. Gdy zapotrzebowanie maleje, koszty również spadają. Nie ma potrzeby kupowania sprzętu na zapas. Podsumowując, rozwiązania chmurowe to wygoda, skalowalność i bezpieczeństwo. To technologia, która pozwala firmom skupić się na biznesie, a nie na problemach technicznych, dając dostęp do nowoczesnych narzędzi bez dużych inwestycji na start. Jeśli jesteś zainteresowany rozwiązaniem chmurowym, skontaktuj się ze mną pod numerem pięćset sześć sto trzydzieści sześćset siedemdziesiąt trzy lub mailowo info małpa tosetec kropka com.